Cześć wszystkim! Nie wiem jak u was, ale mój świat w Simsach ma już obecnie bodajże pięć lat i od tego czasu bardzo dużo simów na świecie się już przelosowało. Wszyscy zaczęli się żenić, od kiedy doszedł, doszła możliwość z sąsiedzkimi historiami. Dużo dzieci powstało, dużo dzieci zostało zabranych, dużo osób umarło niestety. I to wszystko prowadzi do jednej takiej bardzo ciekawej rzeczy, że na świecie pojawia się bardzo dużo zmiksowanych, bardzo dużo nieogarniętych, bardzo dużo niedostosowanych do swoich mieszkań rodzin. Chcesz kogoś odwiedzić, podoba ci się simka, chcesz się z nią swatać, a potem się okazuje, że ma dziesięcioro psów i jeszcze siedmioro rodzeństwa z trzema różnymi ojcami. Nie mówcie, że u was tak nie ma. Zabrałam się za drobne renowacje. Na pierwszy rzut poszła rodzina Ramesh, która znajduje się w San Myshuno. Dodatków mam trochę, więc tych światów też trochę jest. Oczywiście one były kupowane w różnych odstępach czasu, dzięki czemu ci simowie z podstawowej gry, którzy już dawno poumierali, mają pradziadków, prawnuków i, i kuzynów, kuzynostwo. Teraz mieszają się z tymi nowymi simami, którzy przychodzą. No i właśnie taka rodzina cztero, można powiedzieć pięcioosobowa. Mamy tutaj dwoje dorosłych, dwoje dzieci i mamy pieska dosyć dużego. No właśnie mieszkała w takim domu, gdzie znajdowało się stanowczo za mało łóżek. Teraz siedzimy w łazience. Łazienka znajdowała się wcześniej tak w środku domu, mocno... No niepraktyczne to było jak na moje. Postawienie łazienki w kącie troszkę otworzy mi przestrzeń. Później będę się decydowała na aneks kuchenny z salonem, bo niestety nie da się tego za bardzo rozdzielić. No to jest łazienka rodzinna, więc tutaj kosze, ręczniki, jakieś płyny do mycia, no to taka codzienność. Gdzieś te rzeczy muszą być trzymane. No i to już chyba koniec, zostaje nam tylko oświetlenie. Muszę wam powiedzieć, że remontowanie mieszkań w San Myshuno jest o tyle ciekawe, że jak jeszcze wcześniej był problem i nie można było przesuwać okien, tak teraz, kiedy można tymi oknami manipulować. Oczywiście ja tego zazwyczaj nie robię, staram się w miarę unikać, bo no nie chcę zakłócać tego zewnętrznego porządku, tak, tego układu, chociaż i tak z dołu, jak jesteśmy z simami na, na placu, to, to i tak nic nie zobaczymy. Ale sam fakt takiej Takiego komfortu, który czuję, że kurczę, no jednak to wszystko do siebie pasuje, zwycięża. Tutaj w tym domu, jak dobrze pamiętam, tylko jedno okno dołożyłam w pokoju dziecięcym. Tak, zmieniamy podłogę. Tam na ziemi leżała taka kratka. Ja się zastanawiałam, tak samo jak te rury i, i instalacja, co z tym zrobić, bo no to będzie część kuchenna i rury nie są niczym złym. Mamy w kuchni pralki czasami w naszych domach, zwłaszcza w Polsce, więc wykorzystanie rury to nie problem. No ale jednak taka wnęka niewiele mi dawała, nie można było tych rzeczy przesunąć. Ostatecznie postawiłam na garderobę, co okazuje się bardzo dobrym rozwiązaniem. No musimy pamiętać o tym, że Simsy nie są realistyczną grą. I tutaj większość simów nie ma w domu szafy na ubrania. Czasami staram się to wprowadzać. Moi simowie mają czy to komody, czy to właśnie szafy w swoich pokojach, głównie dla takiego wypchania też przestrzeni. Ale tutaj ewidentnie szukałam jeszcze czegoś. Nie mogłam postawić wyższych drzwi, z racji, że jest to mieszkanie. Nie udało się, mimo Moving Objecta. Trzeba było troszkę pomanipulować. Mamy w takim razie szafę z takim okienkiem. Drewniana szafa, zabudowa. Czy wy też macie w domu takie zabudowy? U mnie w salonie jest właśnie taka, taki składzik zrobiony, zabudowany, tata sam składał. Też jest drewniany w środku, nie trzymamy tam ubrań, trzymamy tam jakieś różne, hmm, czy to odkurzacz, czy to jakieś mopy, miski, narzędzia. I zabieramy się za kuchnię. Kuchnia też okazała się dużym problemem. Fajną rzeczą było to, że mogłam zabudować tą kratkę. Nie ma, nie jest widoczna. Chociaż zastanawiam się, czy ona nie jest funkcjonalna. Mam na myśli, czy z niej nie wychodzą jakieś karaluchy albo myszy, czy ona nie przecieka. Bo z tego co pamiętam, rury mogą przeciekać, a w sypialni rodziców znajduje się mysza dziura i z tej dziury uciekają myszy. Można chyba stawiać pułapki, wzywać jakiegoś łapacza. No więc tutaj nie wiem, jeśli zablokowałam kratkę, która jest ważna, to no, będzie mi przykro, trzeba będzie to wtedy przebudować. No ale zrobimy drobne przemeblowanie. Nie będzie w tym domu stołu rodzinnego, co jest trochę przykre. Mamy zaledwie dwa, trzy stoły, trzy stołki barowe i blat. Dekoracje w kuchni też się okazały dużym problemem. Nie mam pewności, tyle lat gram w Simsy, czy Simowie mogą gotować na wyspie kuchennej, która jest obrócona, wiecie, plecami do nich. No i przez to miałam pewien problem, bo później znalazłam takie przepiękne talerze. Teraz tego nie zobaczymy, to będzie za parę minut pewnie. Znalazłam taki, taką suszarkę z talerzami, którą można byłoby postawić no właśnie przy zlewozmywaku, natomiast miejsca brak. A nie chciałam zajmować tego stołu w samym rogu, tego blatu, no bo jednak obawiałam się, że Simowie nie będą mogli specjalnie nic tam gotować. Trochę ozdóbek, troszkę więcej ozdóbek i jak skończymy kuchnię, to do Was wrócę z salonem.
Jak tak jeszcze na to patrzę, zanim przejdziemy do salonu, to w sumie nie wiem, co mnie podkusiło, żeby ściany zrobić w tym domu żółte. Miałam wrażenie, że dzięki nim będzie trochę takiego domowego ciepełka. Ja sama w salonie miałam swego czasu żółte ściany. Ale właśnie takie wyblakłe żółte jak w tym salonie, który teraz powstaje. Zastanawiałam się też, czy mamy jakiś węższy stolik. Postawiłam na taki z półeczkami, no, na których oczywiście jakieś tam domowe rzeczy się znajdują. Jakieś książki, nie książki. Tutaj też ciężko o dodatkowe aktywności dla naszych domowników. O właśnie, jest moment z talerzami. Te talerze były takie piękne i ostatecznie wiecie co? No zaraz się przekonacie co. Tak, dokładnie tak jak widzicie, musiałam je wywalić. Nie było na nie totalnie miejsca. Na ziemi powstały jakieś kartony, tradycyjnie. Tutaj szukałam jakiejś dodatkowej ozdóbki, postawiłam w końcu na książki, bo półki nie udało mi się nigdzie wcisnąć. Jakieś chusteczki. To też będzie ciekawy segment. Pamiętam, jak tą przestrzeń próbowałam zrobić. O dziwo muszę Wam powiedzieć, że ten dodatek z dekoratorem wnętrz chyba najbardziej mi pasuje do takich właśnie miejskich mieszkań. Najchętniej bym ustawiła zarówno kanapy, dywan bodajże też jest z tego dodatku. Szafki w kuchni nie, ale później zobaczycie, że i łóżko dla dzieci, i łóżko w sypialni, i jakieś takie drobne dodatki, no to wszystko praktycznie chciałam czerpać z tego dodatku. W pewnym momencie się przemogłam, stwierdziłam, że no nie będę tego robić. O, widzicie, znowu stołek testowałam. Tutaj mamy coś z bodajże razem raźniej. Musiałam trochę zrezygnować. Nie chciałam całego domu robić w jednym stylu, z jednego dodatku. Troszkę to wymieszać, większe wyzwanie. Znalezienie odpowiedniego koloru do tego salonu to też nie była najłatwiejsza rzecz.
Obraz na ścianie standardowo. Możemy uznać, że to zdjęcia rodzinne. <laughs> I przechodzimy do sypialni dla dzieci. Dobrze myślę. Jeszcze lampa. Coś takiego przyjemnego. Nie wiem jak u Was, ale ja kojarzę właśnie takie polskie mieszkania z różnora-, różnorakimi lampami. Ledy, ja mam ledy, ale z drugiej strony żyrandole, takie klosze. No to jest coś, co kojarzę właśnie też z dzieciństwa. Mamy pokój dla dzieci. No tutaj rzecz oczywista, robimy łóżko piętrowe. Wcześniej w tym domu znajdowało się łóżko pojedyncze. Co ciekawi mnie, dlaczego, nawet jeśli jest oznaczenie, bo dom był oznaczony jako dwie sypialnie i łazienka, gra zdecydowała się wprowadzić tutaj rodzinę z dwojgiem dzieci i psem. Miejsce dla psa też było dla mnie dużym takim problemem. Zastanawiałam się, gdzie ja umieszczę tego pieska, bo piesek jest duży. To nie jest mały kotek, gdzie można tą okrągłą, no okrągłe legowisko gdzieś postawić w kącie i, i jest po problemie. Nie, piesek jest dosyć duży. Chociaż z drugiej strony lepiej, że to jest pies, bo kot jeszcze do tego ma kuwetę i drapak, a bez nich, no kot potrafi <laughs> zaszaleć, a z nimi znowu jest gorzej, jeśli chodzi o przestrzeń, więc no trochę ten pies uratował sprawę. Robimy taki pokój uroczy dla dzieci. W domu mamy dziewczynkę i chłopaka w wieku takim podstawówkowym, mogłabym powiedzieć, więc oni świetnie się tutaj zgrają. No jeśli będą już trochę starsi, będzie problematycznie, żeby mieszkali w takim jednym pokoju, ale to wszystko jeszcze przed nimi. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Tutaj jakieś dekoracje. No właśnie, i w tym pokoju nie było okna. Ja to okno dostawiłam, jak mogliście wcześniej zobaczyć. Jakieś plakaty. Jestem zadowolona z tego wyboru. Jest to okno gdzieś tam w kącie z boku. Wprawdzie te dzieciaki nie będą miały za dużo światła. Jest to też okno po stronie takiej dość osłoniętej, ale z drugiej strony zawsze mogą je otworzyć, zawsze mogą sobie przewietrzyć. No i jednak troszkę tego zewnętrznego świata, nie taka klitka zamknięta. No będą miały dostęp, tak? Będą mogły nawet sobie ci, którzy tam śpią, będzie spał u góry, no będzie mógł sobie za to okno wyjrzeć. Jeszcze trochę bibelotów. Książki, nie książki, żeby pokój dziecięcy był jak najbardziej dziecięcy. Doniczki okazały się za duże, wszystkie kwiatki są wielkie, więc troszkę to pozmniejszałam, żeby miało więcej realizmu. No i czas na tapety. Zastanawiałam się, co wybrać. Nie chciałabym, żeby pokój dziecięcy był taki smutny i nudny, więc coś kolorowego. Trochę różu, trochę szarego, trochę zielonego, jeśli dobrze widzę kątem oka. Niebieski, przepraszam, i żółty. Taka tapeta wydaje mi się, że nada dzieciom trochę radości w ich małym, ścieśnionym życiu. No i zabieramy się za sypialnię rodziców. Na ten moment, kiedy remontowałam ten dom, nie sprawdzałam, czym zajmują się rodzice oraz jakie są zainteresowania dzieci. Natomiast coś mi podpowiadało, że może to być rodzina taka typowa, troszkę, troszkę kreatywna, jak to większość rodzin w Simsach. Dużo jest tych, jak to się nazywa? Dużo jest tych aspiracji takich kreatywnych, dużo jest cech, które też nadają Simom więcej umiejętności, więc postawiłam na taką typową sypialnię, gdzie można zaszyć się właśnie z naszym kochanym zwierzakiem i popracować. No, zaczynamy od łóżka. Łóżko dosyć szare, pokój też nie będzie bardzo kolorowy, troszkę ozdóbek. Tak, ten wazon też jest przepiękny, uwielbiam ten wazon. Gdyby jeszcze kwiatki były w... No one mają kilka wersji kolorystycznych, ale gdyby miały jeszcze więcej, byłabym szczęśliwa. Zabawa z lustrem. Żadne lustro nie pasowało mi ramą do łóżka, obrazu i stolika. Szukanie tego <laughs> najlepszego okazało się wyzwaniem. Koniec końców bodajże postawiłam na zwykłe, gładkie, takie całościenne lustro. Zaraz się przekonamy. Dokładnie. Takie lustro stanęło na naszej ścianie. Zawisło na ścianie. No i bierzemy się za biurko. Nie może zabraknąć w pokoju rodziców biurka. Takie robocze z jakimiś ekierkami, pisakami, nożyczkami, fotel. Fotel zielony pod kolor elementów na łóżku, na ścianie i, i wazonu. Tutaj jakieś kwiatki, jakieś palemki. No, żeby ten róg zapchać. Chciałam tam wsadzić zwierzaka, ale niestety nie byłam w stanie wycyrklować tak kwadratowego legowiska, więc zostanie to po prostu zaklejone kwiatkiem, tradycyjnie.
Co my mamy później? Bierzemy półeczki. Kurczę, zawiodłam się bardzo mocno. Byłam przekonana, że takie półki naścienne, no to one pomieszczą praktycznie wszystko, co mniejsze. Mogłabym się bawić w przestawianie, przesuwanie i tutaj manipulację przedmiotami, no ale nie chciałam tego robić. Nie jest to też moja ulubiona forma. Jakiś tam koszyczek czy pudełeczka pod, pod stolikiem nocnym, ponieważ nie ma półki. Jakieś chusteczki i ostatecznie na tej półce znajdą się tylko dwie rzeczy. Tyle rzeczy powyciągałam, przetestowałam, posprawdzałam, czy się zmieszczą, no i nic się nie zmieściło. Z drugiej strony jest to bardzo dobra przestrzeń, gdyby nasi simowie zbierali laleczki, to się My Sims chyba nazywało? Albo jakieś inne żaby czy kryształy, no na swojej drodze. Ba, w mieście San Myshuno można zbierać kule śnieżne, no co tym bardziej daje nam przestrzeń do właśnie zbierania. Bierzemy tutaj jeszcze ostatnią jakąś tablicę korkową, dobrze widzę. Szukam sztalugi, nigdy nie umiem się odnaleźć. Zapomniałam też wyłączyć jedną modyfikację, którą nie powinniście widzieć na YouTubie, ale do następnych odcinków już spokojnie ją wyłączę. Jeszcze rolety. Zastanawiałam się, co założyć, ponieważ no właśnie na rogu jest ciężko, jeśli chodzi o, o to właśnie gliczowanie się, ale postawiłam na takie sznureczki. Tutaj chyba nic nie zawiśnie ostatecznie. W pokoju dziecięcym też zasłony nie ma, w kuchni. Mam nadzieję, że nie będą się simowie gliczować i będą mogli przejść. Później zresztą to sprawdzimy. No i co my tu jeszcze mamy? Coś na ścianę, jakieś ozdóbki. Tutaj ten róg był taki smutny. Początkowo miałam ochotę go wyciągnąć i, i go zabudować już tu wcześniej, ale zostawiłam ten układ sypialni taki, jaki był. Jakieś drobne ozdóbki. No i mamy dom gotowy. A nie, czekajcie, jeszcze dywan. Zapomniałabym o dywanie. No i w tym momencie mogę powiedzieć, że dom jest skończony. Jestem z niego zadowolona. W tak dziewięć na dziesięć bym mu dała, bo pewnie są jeszcze jakieś rozwiązania. No i przetestujemy sobie, czy rodzina faktycznie odnajduje się w nowym domu. Tutaj mamy głowę rodziny gotującego obiad dla dzieciaków. Mamy młodszo, młodszego synka, który odrabia zadania. Mama maluje na sztaludze w swoim pięknym pokoju. No i córeczka ogląda telewizję.
Ja Wam dziękuję za oglądanie, za cały spędzony tutaj czas. Dajcie znać, czy coś byście w tym domu zmienili, czy Wam się ten dom podoba. Nie zawiera on żadnej modyfikacji, więc gdyby ktoś chciał pobrać sobie ten dom i zamontować go dla swoich simów albo jakiejś rodziny w swoim otoczeniu, no to ja serdecznie zapraszam do kontaktu. A ja uciekam i widzimy się w następnym odcinku, czy to z remontu, czy z przerabiania simów. Jeszcze się dowiem. No i co? Miłego dzionka i papatki! Buziaczki dla Was!